Wracamy do hali Suche Stawy. Mecz o trzecie miejsce memoriału, dwunastego memoriału imienia Michała Jeziora i Michała Bobera. Górnik Zabrze mierzy się z Garbarnią. Składy następujące obydwu zespołów. Garbarnia, Świerczyński w bramce. Dalej w polu z numerem dwudziestym drugim Świerczyński, numer jeden Konstanty Karagiannakos, siedem Dzierżak, dziesięć Zięba, trzynaście Sabat, osiem Kowalczyk, dwa Kardas, dwadzieścia Supel, trzy Mielec, jedenaście Główczyk, sześć Kolendowski, dziewięć Grzybowski, siedemnaście Sarga i pięć Wojnowski. Trenerem Stanisław Śliwa, a kierownikiem Jerzy Wojciechowski. Górnik w składzie trzydzieści cztery Ćwik, dwadzieścia trzy Macedoński, pięć Całka, dwadzieścia sześć Skała, sześć Kamiński, dwadzieścia dwa Janik, dwadzieścia jeden Kowalik, osiemdziesiąt jeden Staszkiewicz, osiem Dziedzic, dwadzieścia pięć Gandziarowski, siedem Okaj i trzydzieści osiem Chwojnicki. Trenerem jest Radosław Osadnik, a kierownikiem Zbigniew Mazurkiewicz. Mecz już rozpoczęty, gramy dwa razy dwanaście minut. Przypomnę, że kto pierwszy zdobędzie gola w razie remisu, będzie promowany miejscem docelowym, czyli mówiąc prościej, kto pierwszy strzeli gola w razie remisu zajmie trzecie miejsce i w finale tak samo, jeśli będzie remis, to trofeum i wygraną w całym memoriale zdobywa drużyna, która pierwsza strzeli gola. Jeśli chodzi o wyniki w grupie, to jeszcze raz przypomnę, jeśli chodzi o Garbarnię, remis dwa dwa z Cracovią, ale i dwa dwa z Hutnikiem. W obydwu tych meczach Garbarnia strzelała jako pierwsza gola, więc miała dodatkowe punkty. Zajęła drugie miejsce w grupie, w półfinale jakby inaczej. Również wynik dwa do dwóch, z tym, że w meczu z Wisłą to Wisła prowadziła dwa do zera i Garbarze doszli do swoich rywali na wynik dwa do dwóch, natomiast pierwsza gola zdobywała Wisła, więc to ona zagra w finale. A jeśli chodzi o Górnika, to wygrana z Krakusem trzy jeden i przegrana z Wisłą jeden do zera w grupie. W półfinale dwa do dwóch z Hutnikiem, ale to Hutnik zdobywał pierwszy, zdobył w zasadzie dwa gole i dzięki temu zagra w finale. No, mieliśmy małe problemy techniczne z mikrofonem, z dźwiękiem, także prosimy o informację w komentarzach, czy wszystko jest w porządku. Jeśli nie, to dalej będziemy starali się to poprawić.
Tymczasem dwie i pół minuty meczu już za nami. O, Górnicy są zwycięzcą poprzedniej edycji memoriału. W finale rozbili Wisłę w zeszłym roku aż siedem do zera, co było nie lada wyczynem i no naprawdę srogim pogromem. O, teraz okazja do strzału dla Górnika. Uderzenie jeszcze do Witka, no bronią się bardzo ofiarnie gracze z Krakowa. No tutaj dobrze interweniował dwukrotnie Hubert Świerczyński, bramkarz Garbarni. Ale Górnik nie daje za wygraną. No teraz lekkie nieporozumienie. Świerczyński wykopuje na oślep. No Górnik teraz zamknął w takim hokejowym zamku zespół z Krakowa. Uderzał Jakub Macedoński wcześniej. W tym momencie na parkiecie w Górniku Macedoński, także Dziedzic. Oprócz tego Kamiński, także w bramce Ćwik i Kamil Całka. No, te zmiany są płynne, lotne, także tutaj co chwilę mamy co parę minut zmianę czwórek. Momentami ciężko się połapać dla takiego widza, że tak powiem, który ogląda sobie na luzie to spotkanie, kto jest na parkiecie. No i bardzo fajna rodzinna atmosfera, jak co roku bardzo dużo osób przyszło zobaczyć memoriał na hali Suche Stawy. Już po raz dwunasty. Pamiętając o e, tragicznie zmarłych Michałach. No i wciąż bez bramek. pięć minut bez bramek na memoriale to sporo. Tutaj z reguły bardzo dużo się dzieje. Też gramy piłką do piłki nożnej, co gdzieś tam determinuje fakt, że te mecze naprawdę są bardzo, bardzo dynamiczne. Tutaj nie ma takiego klepania piłką. Jest to turniej piłki nożnej na hali, a nie futsalu, jak sami organizatorzy mówią. Także tutaj zawodnicy muszą się wykazać nie lada techniką, aby futbolówkę zwykłą, taką jaką gra się na boisku trawiastym, opanować. Ona skacze w przeciwieństwie do piłki futsalowej, która przykleja się do parkietu. Spójrzmy teraz, świetnie uderzył z niedużej odległości zawodnik z numerem dwadzieścia sześć, Wiktor Skała, ale też kapitalna interwencja Świerczyńskiego, który zbił tą piłkę na poprzeczkę. No i już mamy akcję pod drugą bramką. Interwencja sędziego. Od autu rozpocznie Garbarnia.
Zgrywa piłkę do bramkarza, nie ryzykując zawodnik Garbarni. No teraz mamy sporo chaosu na środku parkietu, walka o piłkę. No tutaj przede wszystkim ważne jest to, kto pierwszy strzeli gola. Potem przeciwnik musi zdobyć dwa. Faul odgwizdany przez sędziego. Uderzenie. Dobrze broni Świerczyński. No sprawny jest ten bramkarz, trzeba przyznać. Jakub Okaj uderzał z prawej strony, zawodnik z numerem siódmym. I Górnik, Ćwik. Wznawia grę takim prostopadłym, dalekim podaniem. Świetnie teraz przedziera się zawodnik Górnika. No i to jest faul. Czy będzie rzut karny, czy też rzut wolny? No tutaj nie zdecydował się sędzia na podyktowanie rzutu karnego. To było przed polem karnym. Ale świetnie przedarł się Staszkiewicz. No i będzie okazja dla Górnika, aby otworzyć wynik tego meczu. Zobaczmy. Uderzenie jest jeden do zera dla drużyny z Zabrza. Świetnie przesunął Wiktor Skała piłkę do partnera, do Maksymiliana Gandziarowskiego, a ten strzałem mocnym, ale też strzałem, po którym był rykoszet, pokonuje Huberta Świerczyńskiego. jeden do zera prowadzi Górnik. Teraz muszą się postarać Garbarze, bo muszą zdobyć dwa gole, aby zająć trzecie miejsce w memoriale. No tutaj każde miejsce jedno ma znaczenie, bowiem, no tak jak mówiłem, nagrody są naprawdę kapitalne i jest o co walczyć. Oprócz prestiżu oczywiście.
Garbarnia, no zobaczymy jaki teraz, jaką taktykę zaordynuje Stanisław Śliwa. On musi tutaj pobudzić swoich podopiecznych, bo tak naprawdę nie stworzyli zagrożenia pod bramką Ćwika. No właśnie, teraz jest dobitka tego strzału. Dobra interwencja bramkarza Górnika, ale wobec dobitki był bezradny i Kamil Kowalczyk zdobywa drugiego gola w turnieju. I mamy remis. Jeszcze dwie i pół minuty do końca pierwszej części meczu. Tutaj naprawdę jest bardzo dużo czasu, więc górnicy, przepraszam, Garbarze wracają do gry. No i teraz nie było faulu. Symulował zdaniem arbitra Piotr Dzierżak. No tutaj Sebastian Krasny widać, że hołduje takiemu minimalizmowi, jeśli chodzi o prowadzenie meczu. Daje pograć zawodnikom. Tutaj machają rękami e, zawodnicy obydwu zespołów, ale niewzruszony jest sędzia. On już nie z takimi zawodnikami ma do czynienia na co dzień. Nie tacy zawodnicy próbują wymuszać na nim przewinienia. No też fajnie, że sędziowie z Ekstraklasy przyjeżdżają chętnie na memoriał i wspierają swoją obecnością. Teraz świetna okazja dla Garbarni. Zięba był bliski zdobycia gola, no w zasadzie bliski tak naprawdę dojścia do sytuacji strzeleckiej. No nie można tego nazwać niedobrą okazją. W ostatniej chwili odskoczyła piłka temu zawodnikowi. No i Górnik wychodzi ze swoją akcją. Jest przesunięcie do boku. Tutaj zbyt mocno próbował dograć do partnera Maciej Kowalik. Zdobywca trzech goli dotychczas. A więc jeden z najlepszych strzelców tego turnieju. Przypomnę też, że wybieramy właśnie, może o tym za chwilę, spójrzmy, uderzenie Damiana Zięby zablokowane. Wybierany jest najlepszy zawodnik M V P turnieju, także najlepszy bramkarz. No a król strzelców wybiera się sam spośród tych zawodników, którzy zdobędą najwięcej goli. Ten, który ustrzeli tych bramek największą ilość, zostanie oczywiście królem strzelców, królem polowania.
Teraz nie najlepsze wznowienie gry od bramki. Gar- Garbarnia miała kapitalną szansę. No tutaj praktycznie jedno zagranie jest w stanie przenieść ciężar gry na połowę rywala. A teraz dogranie wzdłuż bramki Świerczyńskiego. Kamila Całki. No i koniec pierwszej połowy. jeden do jednego. Remisuje Garbarnia z Górnikiem Zabrze w meczu o trzecie miejsce dwunastego memoriału imienia Michała Bobera i Michała Jeziora. A podmioty, które wspierają turniej od lat, to przede wszystkim miasto Kraków, Remington, Coca-Cola, Warta, Pepsi, Papu, M Z P N, Dzielnica Mistrzejowice, Kraksport, Mediamarkt, S Q N, Wydawnictwo, Zachęta, Małopolska Sieć Sklepów, Park Wodny, Medale kropka P L, M G Sport, Select, K F C, Tymbark, M P C, Home Rehab, Irmar, Maspex, Polar, Fajne Puchary kropka P L, Sportcom, Bird Sport, In Time, Joma, Nowy Hutnik dwa tysiące dziesięć, Vita Sport, Dako Professional, Zrobi się, Pracownia Reklamy, Brand Sport, Raftiko, także Maciej Augustynek, Krzysztof Baczyński, Halina Bania, Stanisław Bania, Jacek Bartlewicz, Patryk Bryła, Kamil Czarnecki, Dariusz Dębosz, Paweł Dudek, Marcin Dudziński, Michał Duk, Jerzy Fedorowicz junior, Maciej Gacek, Tadeusz Gałka, Wojciech Gruchała, Małgorzata Grzesiak, Marek Hohenauer, Michał Chrebik, Grzegorz Jabłoński, Mirosław Janawa, Leszek Janiczak, Dariusz Jaskulski, Daniel Karaś, Lucyna Kazior, Robert Kazior, Marcin Kądziołka, Tomasz Kokoszka, Andrzej Komenda, Marcin Komenda, jeszcze wiele, wiele, wiele innych osób. Tutaj <laughs> będę postarał się wymienić wszystkich. Zobaczmy teraz od razu, od początku rzucili się do ataku Garbarze. Uderzał z prawej strony, grający z numerem ósmym, aktywny w tym meczu Kamil Kowalczyk. Starali się na spokojnie wyprowadzić teraz akcję zawodnicy z Zabrza, to kończy się przejęciem. Starał się dograć do środka do Mateusza Grzybowskiego Michał Supel, ale uprzedził go obrońca. Oj, tutaj na hali <laughs> granie taką wrzutką z rożnego to chyba nie bardzo. I Garbarnia. Oni tutaj muszą strzelić przynajmniej jednego gola. Remis promuje Górnika, wtedy to Górnik. Jeżeli ten mecz zakończy się wynikiem jeden do jednego, zajmie trzecie miejsce.
No i teraz dobra okazja dla Garbarni. Wychodzi z bramki Ćwik. Kapitalnie interweniuje. Tak parkanami w stylu trochę hokejowym. Teraz dziura założona zawodnikowi Garbarni. Supel dał się tutaj nabrać na ten zwód i został, jak to się mówi popularnie, zdziurowany przez rywala. Teraz kolejna akcja Garbarni, okazja! Świetnie teraz wybroniona ta akcja, ten strzał na linii. Jakub Okaj tam zachował czujność i wślizgiem uratował swój zespół. Teraz jest sytuacja dla Górnika, z kolei uderza Wiktor Skała. No ale niecelnie, obok prawego słupka. Cios za cios, tak wygląda ten mecz. Trzecia minuta, trzydziesta sekunda, już za chwilę na zegarze. Próba wyprowadzenia teraz kontrataku przez Górnika. Teraz nie strzela z pierwszej, zacina rywala. Zawodnik Zabrza, jeszcze tutaj ręka chyba była. Takie mam wrażenie, że przy tym wślizgu powiększył zdecydowanie powierzchnię ciała gracz Garbarni. Wiktor Skała tam uderzał na bramkę. Ćwik. Dłuższym podaniem chciał uruchomić partnera, ale czujny był Kolendowski. Kolendowski do środka, tam Sarga starał się opanować piłkę, ale naciskany przez rywala. Oj, trzymany, trzymany przez rywala jest zawodnik z numerem ósmym, Dziedzic. Zmiana czwórki, nowi zawodnicy meldują się na murawie, chociaż Dziedzic zostaje, tylko trzech graczy wymienia trener Radosław Osadnik.
Zagranie na tak zwaną ścianę. Kowalik. Piłka wybita przez Kacpra Wojnowskiego. Nie całe już siedem minut do końca tego meczu. Oj, tutaj świetnie teraz zachował się jeden z zawodników ze Śląska po raz kolejny. Oj, tutaj Ćwik interweniuje piąstkami. No i udało się Górnikowi wyjść z opresji. Dwukrotnie wcześniej świetnie interweniował Jakub Macedoński. Garbarnia, teraz uderzenie z ostrego kąta, w zasadzie z zerowego. Ćwik interweniuje i jeszcze tutaj na dwa razy złapał tą piłkę. Nie najlepiej teraz wznawia grę bramkarz Górnika. Teraz dobre podanie. Znów no, troszeczkę za bardzo wygoniony do końcowej linii Damian Zięba, co zaowocowało tym, że ten strzał był niecelny. Ostatnią instancją w obronie Górnika, grający z numerem dwudziestym pierwszym Maciej Kowalik, najlepszy strzelec Górnika w tym turnieju. Oj, bardzo ostre starcie teraz, bark w bark. Zderzył się gracz z numerem dziewiątym, Grzybowski, także Macedoński. No i rzut rożny dla Garbarzy. pięć minut, już nawet niecałe do końca tego meczu. Nie zdecydował się na uderzenie z pierwszej. Teraz jest sytuacja, wybijają po raz kolejny gracze Górnika w zasadzie z linii bramkowej piłkę i gol! Gol zdobywa bramkę na dwa do jednego. Maciej Kowalik, kolejny.
Gol, kolejne trafienie tego zawodnika. No i e, ma spore szanse na e, tytuł e, Króla Strzelców. No i teraz w ciężkiej sytuacji Garbarze, bo oni e, tak naprawdę e, trochę pechowo przegrywają w tym meczu. Przypomnę, że remis promuje Górnika ze względu na e, pierwszą strzeloną przez nich bramkę. Natomiast nacierali raz po raz na bramkę Ćwika gracze Stanisława Śliwy, a skończyło się to wszystko szybkim przeniesieniem ciężaru gry do przodu i golem na dwa do jednego. Teraz kolejna okazja, urwał nogę zawodnik Górnika Jakub Janik. No boli go teraz, bo tutaj to ten kontakt był bardzo mocny. Chciał tutaj jeszcze pokusić się o strzał. No i teraz kontra zespołu Garbarni. Zobaczmy, jak to się wszystko skończy. No, świetna interwencja w defensywie Maksymiliana Gandziarowskiego. No i znów Garbarnia. Próbują, ale walą głową w mur gracze Stanisława Śliwy. Po raz kolejny dobra interwencja Ćwika. Dwie i pół minuty do końca tego meczu. No, czyhał tam na błąd rywala Mateusz Grzybowski, ale ostatecznie się nie doczekał. Będzie jeszcze faul dla Górników. Potężne uderzenie, ale trafia w mur. Półtorej minuty do końca meczu.
Świetnie teraz utrzymuje się przy piłce Gandziarowski. No bardzo dojrzały jest ten zawodnik. Nie traci głupio piłek, dobrze się ustawia. Tutaj górnicy będą chcieli za wszelką cenę utrzymać się przy piłce, aby garbarze nie zdołali nawet wyrównać. No tutaj dwa gole stracić w minutę, no jest to wykonalne. Natomiast no musieliby tutaj bardzo się sprężyć garbarze. Przede wszystkim być bardziej skuteczni, bo oni tutaj mieli naprawdę sporo sytuacji do, do tego, aby to spotkanie nawet wygrać. No ale ta jedna kontra tutaj w zasadzie pogrzebała marzenia o trzecim miejscu, chociaż jeszcze nie odbierajmy szansy podopiecznym Stanisława Śliwy. No bardzo mądrze się ustawiają, tutaj czytają jak chcą grę, przede wszystkim w ofensywie. Gracze Radosława Osadnika. No i pół minuty do końca, zobaczmy, czy jeszcze tutaj Garbarnia choćby wyrówna stan meczu. No spójrzmy, udało się! Dość fartownie, no, to też jest taka ironia, że wcześniej z całej siły próbowali, uderzali, ile sił w nogach gracze brązowych, a tutaj jeszcze zamieszanie z czasem, nie jest zatrzymywany czas. No i to jest koniec meczu, Górnik zajmuje trzecie miejsce w memoriale imienia Michała Bobera, Michała Jeziora. Zaraz wracamy na finał Hutnik Wisła.